Cześć! Dziś przyjrzymy się łóżkom dedykowanym najmłodszym, czyli naszym pociechom. Łóżko to kluczowy mebel w pokoju każdego dziecka. Warto więc je wybrać ze szczególną starannością. Wszyscy przecież zdajemy sobie sprawę z tego, że zdrowy sen to podstawa dla rozwoju dzieci, a także dla ich dobrego samopoczucia na co dzień. Ale nie zapominajmy również o tym, że pokój dziecięcy powinien prezentować się niebanalnie, zachwycać dziecko na tyle, by chciało w nim przebywać i czuło się w nim po prostu jak u siebie. Warto więc podczas wyboru konkretnego modelu wziąć pod uwagę również aktualne zainteresowania swojej pociechy. Chciałabym Ci dziś zaprezentować kilka modeli łóżek dziecięcych, które robią szczególne wrażenie nie tylko w świecie designu, ale także są godne zainteresowania pod względem użytkowym. Jak wiadomo, meble do pokojów dziecięcych powinny być przede wszystkim bezpieczne, funkcjonalne i estetycznie dopracowane. Wybraliśmy więc trzy łóżka, które spełniają te oczekiwania i z pewnością zachwycą Twojego malucha. Zacznijmy od łóżka, które cieszy się szczególną popularnością. Mowa oczywiście o łóżku typu domek, czyli model Miko. Łóżka domki robią prawdziwą furorę w świecie designu i nie ma się czemu dziwić. Zachwycają modną, prostą formą, są bezpieczne i wygodne, ale przede wszystkim dzieci są nimi zachwycone. Materac umiejscowiony jest na tyle nisko, że nie musimy mieć obaw, że dziecko zrobi sobie krzywdę podczas nocnego wiercenia lub próby zejścia z łóżka. Taka forma jest też korzystna dla estetyki wnętrza, gdyż łóżko nie przytłacza nawet małego pokoju, bo prezentuje się lekko. Nie zapomnijmy o tym, że łóżko domek oznacza też świetną zabawę. Dziecko może się w nim bawić również za dnia, traktując go jako swoją bazę, namiot czy też domek do kreatywnej zabawy. Alternatywą łóżka typu domek jest model Tipi, który idealnie wpisuje się w obecną modę wnętrzarską, nawiązując do stylu skandynawskiego i naturalnych rozwiązań proponowanych przez metodę Montessori. Wykonane z naturalnego drewna i utrzymane w ciekawych wariantach kolorystycznych sprawia, że pokój dziecięcy nabierze niebanalnego charakteru. Co najważniejsze jednak, jest wykonane starannie i ma bezpieczną dla dzieci formę. Nocą będzie służyć jako wygodne miejsce do spania, a za dnia jako domowy plac zabaw. Jeżeli więc szukasz mebli, które będą wspierać rozwój kreatywności Twojego dziecka, śmiało postaw na łóżko Tipi. Ostatnim łóżkiem, które według nas zasługuje na prezentację, jest model Ania. Ciekawa forma wzornicza to nie jedyny jego plus. Czy Twoje dziecko również uwielbia pisać po ścianach, meblach i wypełniać swoje otoczenie wyrazami swojej kreatywności? Myślę, że tak i nie ma w tym nic złego. Aby zachęcić dziecko do kreatywności i jednocześnie zabezpieczyć pokój przed ewentualnymi zniszczeniami, wybierz łóżko Ania. Posiada wezgłowia, po których śmiało można pisać i rysować markerami suchościeralnymi. W zestawie z łóżkiem otrzymacie taki zestaw pisaków i gąbkę do ścierania śladów. Jeśli spodobały Ci się nasze propozycje, koniecznie poczytaj o nich więcej na stronie internetowej bądź porozmawiaj z konsultantem. Nasi doradcy są do Twojej dyspozycji i chętnie pomogą dokonać idealnego wyboru.